Co zrobić, jeśli dostaniecie jakąś złośliwą wiadomość SMS-em? Na przykład, że musicie kurierowi do paczki dopłacić, albo że o dziwo jesteście mamą, choć pierwsze słyszycie, a wasze dziecko zniszczyło telefon i natychmiast musicie napisać do niego na nowy numer na WhatsAppie. Co wtedy? Przede wszystkim nie odpisywać i nie klikać żadnych linków zawartych w takie wiadomości, jak groźnie nie brzmiałyby ewentualne konsekwencje. Po drugie, możemy, mając odrobinę wolnego czasu, zgłosić ją, aby chronić innych. Na przykład do CERT-u, a to jest prostsze niż kiedykolwiek, bo uruchomili oni w tym celu krótki i prosty do zapamiętania numer 8080. Prawda, że prosty? 8080. Już zapamiętaliście. Więc kiedy następnym razem dostaniecie jakąś jawnie złośliwą wiadomość, to zachęcam do poświęcenia tych dodatkowych kilku sekund, bo być może dzięki temu mniej świadomi użytkownicy telefonów też będą bezpieczniejsi. Nie musicie się też już zastanawiać.